Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie widzów mojego kanału. Kochani, zawędrowałam trzynastego w piątek do Nysy. Zobaczyłam, jak miasto się zmieniło, więc chcę Wam pokazać. Za mną ta wieża widokowa, która przez wiele lat była taką, a tutaj za mną to był duży skwer. I w tej chwili jest to po prostu znak czasów. Może jeszcze pokażę Wam katedrę w Nysie. Polecam Wam wizytę w Nysie. Jeśli będziecie jechać w Kotlinę Kłodzką, to myślę, że Nysa mogłaby być świetnym takim miejscem, gdzie się można zatrzymać i stąd jechać. Tu są jakieś jeziora w okolicy. Cała ta jezioro Otmuchowskie, jezioro Nyskie. No, dla tak, miłośników takiej lokalnej turystyki rzecz świetna. Także wi- witam chwilowo na kanale turystycznym, <laughs> perfumowym. Nie wiadomo jakim jeszcze. Także jeszcze raz tą, tą basztę. Może jeszcze kilka rzeczy Wam pokażę. No myślę, że taka wyprawa w trzynastego w piątek może będzie ciekawsza niż się wydaje. Do zobaczenia przy następnym spotkaniu. Słuchajcie Państwo, witam na moim perfumowym vlogu podróżniczym. Nysa, katedra w Nysie i pozostałości po dzwonnicy, po też takiej wieży. Piękne miejsce. Kojarzy mi się z, po prostu z kilkoma miastami gdzieś tam w Europie Zachodniej. Tu taka ciekawostka.
Nysa, a w niej taka studnia pobudzająca wyobraźnię, element urbanistyczny, element historii tego miasta, teraz w renowacji, więc niewiele się dowiemy. No, piękna rzecz. Także Nysa ma kilka takich ciekawych smaczków. Jak będziecie przy okazji, zatrzymajcie się, odwiedźcie, bo to świetne miejsce. Ładne i bardzo, bardzo się rozwija. W ten nowoczesny sposób, który nie wszyscy akceptują, ale jednak trzeba przyznać, że no, miasto, miasto kwitnie. Jeszcze raz ta studnia. Zaraz wam ją pokażę po prostu. I może jeszcze podejdę i pokażę wam, co jest w środku, bo na pewno was to interesuje. Prozaicznie, nie ma jakiejś przepastnej studni. Trochę monet. Pewnie jest, ale zasłonięta po prostu. No i dobrze nawet.
Kochani, chyba stosunkowo najsłabszym elementem Nysy to jest dworzec niestety, więc trochę Wam jeszcze pokażę zieleni, bo to jest akurat atut tego miasta, ale dworzec będzie masakra. Ale jeśli lubicie oglądać, jak się zmieniają, jak się zmieniają miasta, to właśnie może tym bardziej warto do Nysy zajrzeć. Tu za mną ten znak naszych czasów, czyli te domy towarowe. Jeszcze dworzec nie jest zrobiony, ale już jest dom towarowy. Dekada. No będzie dworzec, także dworzec się zmieni, teraz są duże plany, w ogóle są plany skomunikowania Nysy tak totalnie, nawet z Warszawą. Kiedyś na tych wszystkich prezentacjach, chcę Wam pokazać za mną taką piękną kamienicę, ale nie wiem, czy ją widać. Na tych pięknych prezentacjach rządu Nysa była połączona z Warszawą. Było chyba dziesięć takich rozgałęzień tam, może jedenaście, no tam jakąś tam nazwę swoją miało. No, także to tyle. Na razie, do następnego spotkania. No, zbliżamy się właśnie do tego dworca. No on jest jak w takiej, takim upiornym śnie sprzed kilku dekad. Także jak lubicie takie wrażenia i zobaczyć y, tą Polskę przed kilkudziesięciu lat, to, to Nysa też mogłaby Wam takich wrażeń dostarczyć. A jak przyjedziecie za pięć lat, za sześć, myślę, że to jest taki przedział czasu, to bardzo się zdziwicie. Także zrób, przyjeżdżajcie, róbcie zdjęcia, porównujcie z czasem. Chcę Wam zegar pokazać, ale pewnie nie pokażę, choćbym chciała. Jest na zegarze w pół do piątej, a jest no około jedenastej. No ale tak jak mówię, to się zmieni. Może na dobre. Na pewno będzie to, to nowe takie, na które nie wszyscy, które nie wszyscy tak bardzo, bardzo lubią i cenią.
Gdzie? Dwa złote. Dwa złote. Dobra.